Cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy się zajmować nabiciem klimatyzacji, ale nietypowy taki sposób, bo samodzielnie będę nabijał. I zamówiłem sobie taki zestaw do nabicia klimatyzacji. I oczywiście wziąłem też taki preparat, który uszczelnia naszą klimatyzację, bo nie wiem, czy po prostu gdzieś ucieka, czy po prostu się skończył preparat w klimatyzacji. No i go będę też używał, żeby właśnie go wtoczyć do klimatyzacji, żeby on wszystko mi tam uszczelnił. Tak wygląda ten nasz preparat, którym będziemy nabijać klimatyzację. I jeszcze w zestawie tak, mamy instrukcję obsługi, jak to mamy zrobić profesjonalnie. To za chwilę Wam przeczytam. Jeszcze mamy w zestawie taki zawór, żebyśmy wiedzieli, ile mamy nabijać tego preparatu. Otworzymy go, zobaczymy, co my tu mamy. No i tu mamy taki zegar, który nam będzie pokazywał, ile mamy tego preparatu już wtłoczonego do klimatyzacji. Tak to wygląda. No i co? Na początek idzie ten preparat, który uszczelnia nam. I co nam tutaj piszą? Nigdy nie podłączaj się do portu wysokiego ciśnienia, czyli musimy znaleźć porty, gdzie się znajdują. W moim przypadku są dwa, no jak w każdym przypadku są dwa. Jest jeden taki duży, drugi mały. Ten duży to ma wysokie ciśnienie, a ten mały to ma mniejsze ciśnienie. No i będziemy się podłączać do tego mniejszego, który się znajduje tutaj. Już Wam pokazuję. No i ten mały znajduje się tutaj, gdzie będziemy właśnie tłoczyć ten preparat wraz z tym uszczelniaczem. Tutaj się znajduje ten duży port ciśnienia, do którego nie będziemy nic wkładać, bo po prostu tu nie wolno wkładać. Jest za wysokie ciśnienie tutaj, a tutaj będzie generowało mniejsze ciśnienie i dlatego musimy tym oto włącznikiem wkładać nasz preparat. Dobra, lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Trzeba sprawdzić ciśnienie na włączonej klimatyzacji. Tu w razie pytań skontaktuj się z nami. Potrzebujemy jakieś rękawiczki i okulary. No i dobra, to tyle mamy. Aha, i z tyłu mamy taką instrukcję obsługi, jak to mamy zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, w pięciu krokach. No i tu mamy, że musimy włączyć silnik na, i włączyć klimatyzację, żeby była włączona i wtedy będziemy sprawdzali, ile czynnika się znajduje w klimatyzacji. Musimy tak, w tym przewodzie, co Wam pokazywałem, odkręcić ten zawór, czyli odkręcamy go, bo tędy będziemy wpuszczać właśnie ten preparat. Tak to wygląda. No i tu mamy taki dzyndzelek. Nie wiem, czy to będzie widać. O, jest taki dzyndzel. I właśnie tą końcówką, która jest tutaj, będziemy ją nakładać w ten sposób. No i później tą puszkę będziemy wkładali do tej drugiej strony. Tu jest taka igiełka, że jak będziemy dokręcać, to ten preparat z puszki będzie się dawkował przez ten wężyk. Tu jest taka igiełka, tutaj dokręcamy, wbijamy. Jak dokręcimy już, no to ten preparat będzie po prostu nam przez ten wężyk przechodził.
To będzie podłączone w to miejsce, co Wam wcześniej pokazywałem, że jest włożone. Czyli to będzie tak, tak, to będzie tu. No i tu będziemy na zegarze widzieć, jaki mamy poziom tego preparatu już nabitego. Dobra, to tyle właśnie o tej teorii chciałem Wam powiedzieć. A na początku musimy się właśnie zająć tym, tym preparatem, żeby wcisnąć go tam, żeby nam uszczelnił po prostu klimatyzację gdzieś tam wewnątrz. Otworzymy, jak to wygląda. Tu mamy napisaną też instrukcję obsługi, jak mamy to wykonać, wszystko po kolei jest zapisane. I oczywiście na początek musimy ten preparat wcisnąć i dopiero nabijamy ten preparat do klimatyzacji, żeby nabić. No i auto musi ogólnie pochodzić później dwadzieścia minut. To możemy zaczynać, nie? Idę, odpalę auto. Teraz musimy tą iglicę wysunąć z powrotem. Ok, musieliśmy trochę to przerobić, bo ta wtyczka nam nie pasowała. No i co? Udało się. Klimatyzacja nabita. Teraz zostawiamy, żeby auto sobie jeszcze pochodziło takie dwadzieścia minut i gotowe. Jeżeli spodobał Wam się ten filmik i pomógł Wam, żebyście mogli sami też sobie nabić, to pamiętajcie, by zaobserwować mój kanał, żeby być na bieżąco. Na razie.